W jaki sposób świadek sprawował kontrolę nad owocami pracy Pegasusa w rękach podległych mu prokuratorów, skoro dzisiaj zeznaje, że nie wiedział w ogóle o zastrzeżeniach związanych z walorem użytkowym tego oprogramowania?
Tak jak już dzisiaj Państwa poinformowałem, byłem informowany co do ocen i zasadności stosowania tego systemu przez osoby, które w moim imieniu bezpośrednio zajmowały się zwalczaniem przestępczości, nadzorowały najważniejsze śledztwa związane z zwalczaniem przestępczości. Spotykałem się też regularnie z moimi zastępcami i nigdy przez nich nie byłem informowany, że są co do tego jakiekolwiek systemu wątpliwości. Przeciwnie, informowałem dzisiaj Państwa o dyskusji, którą kiedyś nakreślił mi pan prokurator krajowy Święczkowski, który wskazywał, że tego rodzaju rzeczywiście dyskusje miały miejsce pomiędzy służbami, ale też poinformował mnie o finale tych naturalnych dyskusji w świecie ludzi zajmujących się nowoczesną technologią i zagadnieniami prawnymi, a ten finał to było stosowanie tego nowoczesnego narzędzia z powodzeniem dla bezpieczeństwa Polaków. Więc jestem przekonany, że ten system działał zgodnie z polskim prawem i przynosił pozytywne efekty. Dlatego jestem rad, że przyłożyłem rękę do jego zakupu.